Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter. Słuchajcie, chyba miałem niezłego nosa, kiedy to podczas ostatniego filmu na kanale stwierdziłem, że przeczuwam powrót lustrzanych klejnotów do gry, no bo faktycznie lustrzanki wróciły, tak jak możecie przeczytać na miniaturce czy w tytule tego filmu. No i dlatego zaraz przepalimy sobie w nich dziesięć legendarnych emblematów i zobaczymy, czy uda się coś fajnego wydropić, czy dopisze mi szczęście Jupitera, czy też może kolejny raz podczas lustrzanek dropniemy wielkie G. Wszystko to zaraz się okaże. A tymczasem nie przedłużając, ja jestem Dukat, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. No ale zanim przejdziemy sobie do samej pradawnej szczeliny, to pozwolicie, że ja tak w ekspresowym tempie przypomnę, czym są i jak działają lustrzane klejnoty, bo myślę, że może być to dość cenna informacja, szczególnie dla tych z Was, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z Diablo Immortal. Także ta konkretna edycja lustrzanych klejnotów trwa od szesnastego do dwudziestego drugiego kwietnia. No i w tym czasie możemy jednorazowo aktywować sobie lustrzane klejnoty przed wejściem do pradawnej szczeliny, zaznaczając tego checkboxa. No i dzięki temu za każdy legendarny klejnot, który wydropimy podczas tego biegu pradawnej szczeliny, otrzymamy taki jego lustrzany duplikat, lustrzany odpowiednik. Dlatego też ja każdemu z Was zawsze polecam użyć w tym biegu dziesięciu legendarnych emblematów, albo tych pomarańczowych, albo fioletowych, albo wymieszać je tak, żeby po prostu no, użyć dziesięć tych emblematów, które to zapewniają nam drop jakiegokolwiek legendarnego klejnotu, no bo w, dzięki temu w wyniku takiego biegu dostaniemy po prostu nie dziesięć, a dwadzieścia legendarnych klejnotów. Każdy ten lustrzany duplikat y, będzie klejnotem tego samego typu, co ten klejnot podstawowy, ale może on być losowej jakości. No i oczywiście, jeżeli chodzi o jakość, to mam tutaj na myśli jedynie klejnoty pięciogwiazdkowe, y, bo jeżeli dropniemy klejnoty jedno- albo dwugwiazdkowe, no to po prostu ten lustrzany duplikat będzie takim samym klejnotem. Należy przy tym mieć jedynie na uwadze to, że wszystkie te bonusowe lustrzane klejnoty zawsze będą przypisane do postaci, niezależnie od tego, jakich emblematów użyjecie. Czyli mówiąc jeszcze bardziej obrazowo, nawet jeżeli do tego biegu z lustrzanymi klejnotami wrzucicie dziesięć fioletowych emblematów, no to w jego wyniku dostaniecie oczywiście dziesięć podstawowych klejnotów za te emblematy i one będą nieprzypisane do postaci, ale wszystkie te kolejne dziesięć bonusowych, lustrzanych klejnotów będą już klejnotami przypisanymi do postaci.
Także ja tym razem użyję sobie dziesięciu pomarańczowych emblematów. Celuję w Gem Power, celuję w ulepszenie swoich klejnotów, podniesienie rezonowania. No ważne jest to, żeby tutaj aktywować te lustrzane klejnoty. Tak jak widzicie, tutaj mamy jeszcze informację, że za każdy legendarny klejnot otrzymamy ten dodatkowy i te dodatkowe będą przypisane i będą miały losową jakość, czyli dokładnie to, co powiedziałem. Ci, co znają mnie trochę dłużej i co oglądają filmy od dłuższego czasu, to wiedzą, że zdarzało mi się zapomnieć tego zaznaczyć i wtedy mieliśmy taki bonusowy bieg dodatkowy, więc mówię, pamiętajcie o zaznaczeniu tego checkboxa. No a teraz może dosyć gadania, trochę lecimy do grania i wchodzimy do pradawnej szczeliny. Zobaczymy, czy, przy, czy dopisze mi szczęście Jupitera, czy uda się coś fajnego dropnąć. Ja już nieraz wam mówiłem, że lustrzanki uważam za najfajniejszy event dostępny w grze i to niezależnie od tego, czy gracie free to play, czy inwestujecie w grę. No jest to po prostu dziesięć dodatkowych darmowych klejnotów, które możemy użyć do ulepszania swojej postaci. Oczywiście yy, żałuję, że lustrzanki pojawiają się dość rzadko na serwerze europejskim, a tym bardziej ten moment ich pojawienia się też nie jest przypadkowy, no bo dopiero co skończył się ten event, gdzie mogliśmy, yy, gdzie mieliśmy większe szanse na drop kolosalnej machiny i sądzę, że jest to celowy zabieg Blizzarda, że teraz dodał lustrzanki, no bo pewnie większość graczy przepaliła sporo legendarnych emblematów, żeby zdobyć tą kolosalną machinę, no i powodują tym samym, zmuszają graczy do zakupu kolejnych przynajmniej dziesięciu tych emblematów, no żeby wykorzystać lustrzanki na maksa. Także jeszcze raz powtarzam, nie wrzucajcie tutaj emblematów niebieskich, nie wrzucajcie tutaj trzech emblematów, no chyba że nie macie dziesięciu, no to wrzucicie trzy, wtedy możecie też wrzucić niebieskie, ale generalnie, żeby osiągnąć maksa, żeby wykorzystać w pełni te lustrzane klejnoty, to użyjcie dziesięciu pomarańczowych, dziesięciu fioletowych albo wymieszanych, tak żeby po prostu mieć zapewniony drop dziesięciu legendarnych klejnotów, bo finalnie dostaniecie ich po prostu dwadzieścia. No ale my tu gadu gadu, a właśnie pada boss i zobaczmy teraz, czy lustrzanki oddały. Jak będzie białe światło, to jesteśmy do przodu. Jest białe światło, czyli mamy minimum dwa pięciogwiazdkowe klejnoty. Jeszcze nie wiem jakie. Widmowe szkło tu widzę, tu jest coś, coś na biało. Tu jest drugi biały, no to sądzę, że to iskra pustki. To jeżeli mamy dwie iskry pustki, to fajnie. Wypadła mi jeszcze jedna iskra pustki w, w poprzednim materiale, gdzie przepalałem parę tych emblematów. Czemu ja tego nie mogę podnieść? Kto mi powie?
Chyba mamy laga.
A few moments later.
No dobra, dopiero kiedy podłączyłem kontroler, udało mi się podnieść te klejnoty. Wcześniej mieliśmy jakiegoś laga. Zobaczmy sobie podsumowanie. No i tak, mamy dwie iskry pustki. Bardzo fajnie w moim przypadku używam tego klejnotu, więc na pewno przydadzą się do ulepszenia. Dodatkowo yy, dosłownie dwa dni temu, kiedy nagrywałem poprzedni materiał, również z pradawnej szczeliny, tam też mi wypadła jedna iskra pustki, więc myślę, że tutaj powoli zbliżamy się do ulepszenia tego klejnotu na kolejną rangę. Pozostałe klejnoty, no to już dwu- i jednogwiazdkowe. Część pewnie pójdzie na przepał jako Gem Power. Następne pewnie pójdą, wrzucę je po prostu jako klejnoty rezonujące, bo widzę, że tu niektóre z nich można do tego wykorzystać. Także słuchajcie, jeśli o mnie chodzi, no to tym razem uważam, że lustrzanki na plus. Dajcie znać oczywiście, jakie wy mieliście dropy. Pamiętajcie, żeby wykorzystać je na maksa. Macie czas do dwudziestego drugiego kwietnia, więc nie przegapcie tego. Pamiętajcie, żeby aktywować lustrzanki przed wejściem do pradawnej szczeliny, wrzucić tam dziesięć emblematów zapewniających legendarne klejnoty, no i po prostu, żeby czerpać, żeby wyciągnąć z nich jak najwięcej się da. Tymczasem, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy materiał, to ja oczywiście gorąco zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji na kanale. No a na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.